Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu w akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l. Na tych filmach chcę Wam przedstawić pewne informacje, które będą być może Wam potrzebne w Waszej pracy jako opiekunów, jako terapeutów zajęciowych, jako osób pracujących z osobami starszymi. Zatem zachęcam do subskrypcji, do wciśnięcia na dzwoneczek i do wysłuchania mnie do samego końca. Dzisiaj powiem sobie, powiemy sobie trochę więcej o pracowniku pierwszego kontaktu, o tym, jakie umiejętności powinien pracownik pierwszego kontaktu mieć. Na początku jednak przypomnę wszystkim nam, kim, e, tak naprawdę pracownik pierwszego kontaktu jest. Pracownik pierwszego kontaktu to jest taka osoba, która jest przydzielona indywidualnie do danego seniora. Pracownicy pierwszego kontaktu to rzecz naturalna w domach pomocy społecznej, gdzie właśnie osoba przychodząca do takiego domu może liczyć na takiego swojego przyjaciela, na taką osobę, na którą może po-, na której może polegać, na której zawsze może liczyć na nią. I to jest właśnie ten pracownik pierwszego kontaktu, to jest taki koordynator, to jest taka osoba najbliżej naszego seniora, która jest w stanie odpowiedzieć na wiele problemów, wiele trudności związanych właśnie, e, z przeżywaniem codzienności przez seniora. E, Pracownikiem pierwszego kontaktu może być każdy, e, i właśnie do takiej otwartości każdego z Was zachęcam. Pracownik pierwszego kontaktu to także osoba wybrana przez samego seniora, czyli to nie my sobie wybieramy osoby starsze, tylko to osoby starsze wybierają nas jako pracowników pierwszego kontaktu, czyli takich osób, których, którym mogą powierzyć swoje bolączki, swoje trudności i to, y, na nas tak naprawdę będą te osoby starsze liczyć, że my te trudności i bolączki rozwiążemy. Pierwszy, taki najważniejsza rzecz, jaką pracownik pierwszego kontaktu powinien posiadać, to jest wiedza. Żeby zdobyć wiedzę, możesz zostać na moim kanale, e, na YouTubie, subskrybując go, wciskając na dzwoneczek, ale także możesz się udać do linku, który jest pod tym filmem i link nazywa się akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l, gdzie znajdziesz kursy, szkolenia online, które tak naprawdę spowodują, że Twoja wiedza na temat pracy z osobami starszymi znacznie się poszerzy. Zatem zachęcam, zrób ten krok już teraz.
Kolejna taka ważna rzecz, jaką powinien posiadać pracownik pierwszego kontaktu, to są pewne kompetencje. Kompetencje wypracowujemy właśnie chociażby poprzez szkolenia. To na nich możemy się nauczyć pewnych kompetencji, radzenia sobie w trudnych sytuacjach, radzenia sobie z emocjami, reagowania na pewne emocje z trochę innej perspektywy niż dotychczas. Czyli to nie jest tylko i wyłącznie wiedza, ale też pewne umiejętności, jakie możemy zdobyć poprzez właśnie uczestniczenie w szkoleniach. Zatem jeszcze raz zachęcam Cię, zobacz link poniżej. Czyli pracownik pierwszego kontaktu powinien posiadać wiedzę, powinien posiadać kompetencje, ale co jeszcze? Powinien posiadać pewne umiejętności werbalne i niewerbalne, żeby móc komunikować się z seniorem. Czasem jesteśmy pracownikami pierwszego kontaktu w stosunku do osób, które są tak naprawdę mało sprawne, które może mm, mają choroby takie jak choroba Alzheimera, choroba Parkinsona. No i teraz jak tu się komunikować? No właśnie, musimy jako pracownicy pierwszego kontaktu zdobyć, nabyć tą umiejętność komunikowania się nie tylko za pomocą słów, ale także za pomocą naszych werbalnych zdolności. Zobaczcie, ile takich niewerbalnych zdolności właśnie, nie tylko mówienia, ale właśnie tego wszystkiego, co jest niewerbalne, czyli naszej mowy ciała. Zobaczcie, w jaki sposób ja staram się, na, czy to na moich szkoleniach, ale także na tym kanale często mówię nie tylko głosem, ale mówię swoją mimiką ciała, swoją gestykulacją, opowiadam Wam o tym, czego ja sama doświadczyłam. Zatem umiejętności werbalne i niewerbalne to rzecz niezmiernie istotna, jeżeli chcesz być pracownikiem pierwszego kontaktu. Kolejna zdolność to zdolność, to zdolności manualne. Dlaczego? Dlatego, że często musimy pomagać, nie wyręczać, ale pomagać osobom starszym w ich codziennych czynnościach, w codziennym życiu. A w codziennym życiu naprawdę ważne są zdolności manualne. Zatem zachęcam Was do tego, żeby trochę popracować nad zdolnościami manualnymi. Możecie to chociażby zrobić poprzez film, gdzie ćwiczymy nasze dłonie.
który jest na moim kanale, bodajże są dwa filmy właśnie, które są poświęcone ćwiczeniom dłoni i do tych właśnie ćwiczeń Was teraz zachęcam. Kolejny to talent organizacyjny. Pracownik pierwszego kontaktu to osoba, która ma bardzo wiele do zrobienia w swojej codzienności, ma bardzo dużo obowiązków i musi być dobrze zorganizowana, żeby tym obowiązkom po prostu podołać. Osoba pracownika pierwszego kontaktu to jest osoba, która jest skoncentrowana na swojej pracy, która ma pracę poukładaną, której praca jest tak naprawdę bardzo ważna, ale też właśnie bardzo, bardzo poukładana. To nie jest nic abstrakcyjnego, ona nie wymyśla sobie zajęć ad hoc, tylko rzeczywiście wszystko jest poukładane i zorganizowane. Z takimi ludźmi tak naprawdę, pomyślcie sobie, z takimi ludźmi chce nam się pracować. My lubimy tak, takich, takie osoby, które są poukładane, zorganizowane, bo często my sami tacy nie jesteśmy, zatem szukamy takich osób, które mają dobrze poukładane, nie tylko w głowie, ale także i w swojej pracy. Kolejne predyspozycje psychiczne. Żeby w ogóle pracować z seniorami, to my musimy być silni psychicznie. Czasem są sytuacje, które mogą nas przerosnąć, które mogą nas zaskoczyć. Możemy usłyszeć słowa, które mogą nas zadziwić, które mogą być dla nas trudne, przykre, niezrozumiałe. Zatem nasze podejście psychiczne, nasza właśnie predyspozyc- predyspozycje psychiczne są niezmiernie, niezmiernie ważne. W pracy z osobami starszymi nieraz doświadczymy trudnych słów, nieraz doświadczymy trudnych zachowań, ale też możemy doświadczyć takich rzeczy jak odejście osoby starszej. I to jest naprawdę bardzo duże przeżycie. Zatem predyspozycje psychiczne, nad nimi musimy się zastanowić, jeżeli chcemy być pracownikiem pierwszego kontaktu. I ostatnia to jest dyskrecja. Niezmiernie ważny element w pracy pracownika pierwszego kontaktu. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie senior powierza nam często wiele swoich trudności, wiele informacji nam powierza, takich delikatnych dla niego. Zatem warto jest być dyskretnym w tym, co robimy. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten dzisiejszy film i wiesz już teraz, co należy do obowiązków pracownika pierwszego kontaktu i y, tak naprawdę na co pracownik pierwszego kontaktu powinien zwrócić uwagę. Zachęcam Cię raz jeszcze, subskrybuj mój kanał, wciśnij na dzwoneczek i zobacz koniecznie moją stronę z kursami o nazwie akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l. Tam znajdziesz naprawdę bardzo, bardzo dużo podpowiedzi na temat tego, jak pracować z seniorami. Zatem pozdrawiam Cię serdecznie, zachęcam do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość i na lepszą pracę pracownika pierwszego kontaktu. Pozdrawiam, Małgorzata Kospin.